No dobra, trasa Mołdawii. Jak wygląda przejazd przez granicę i co sprawdzają? Dziś przejeżdżałem, sprawdzili mi prawo jazdy, czy mam na motocykl, zieloną kartę, czy ważna na terytorium Mołdawii. Wnikliwie to sprawdzali. Co jeszcze? No oczywiście kontrola graniczna wspólnie z Ukraińcami, a nawet psem węszącym. Przetrzepali wszystkie sakwy. Znowu pytali o tabletki, tak jak przy wjeździe na Ukrainę. Nie wiem, co oni <laughs> mają z tymi tabletkami. Może mają za mało i kwitnie czarny rynek. Może mają za mało leków. No i tak. I wjechałem do Mołdawii. Krajobrazy prześliczne. Ciężko to oddać na, na zdjęciach, gdy na przykład aż po horyzont ciągnie się pole samych słoneczników. A warunki drogowe. O Jezu, miałem przejechać prawie czterysta kilometrów. Przejechałem niecałe trzysta, gdyż droga od granicy do miejscowości Soroki, gdzie teraz jestem, to po prostu tak, ona nie jest tak uszkodzona jak drogi gdzieniegdzie w Ukrainie, ale jest coś jakby, jakby pomarszczona przez, przez cały czas, przez całą tą drogę była pomarszczona, więc wytrzęsło mi łeb do tego stopnia, że nie byłem w stanie jechać dalej. Do tego oczywiście gorąco. A co jeszcze najciekawsze, kierowcy. Szaleństwo po prostu. W przeciwieństwie do Ukrainy, gdzie żadnego strachu na drodze człowiek nie odczuwał, to tutaj e, oczy dookoła głowy i trzy razy na sekundę trzeba się rozglądać. Naprawdę. Jeżdżą jak szaleni. E, policji mało na drogach stosunkowo. Chyba tylko w miastach łapią, bo w mieście jednak wszyscy kierowcy zwalniają do przepisowej pięćdziesiątki. Ale poza miastem to już jest po prostu e, wolna amerykanka. Widziałem w lusterku gość, który mnie wyprzedzał. Wyprzedzał go jeszcze jeden na drodze dwupasmowej, tak? Znaczy jeden pas w jedną, drugi pas w drugą drogę, stronę. A kilka kilometrów dalej te samochody, mam to gdzieś chyba na filmie złapałem z kasku, rozwalone. Rozwalone, jeden w rowie, jeden rozbity, drugi rozbity. Ludzie siedzieli w rowie, ktoś dzwonił po karetkę, więc Mołdawia drogowo, jeżeli chodzi o jakość nawierzchni, do tej pory strasznie. A Mołdawia zaczęła się bardzo przyjemnie, bo w pierwszej miejscowości za granicą, gdzie chciałem wymienić pieniądze, zdarzyło mi się to pierwszy raz w tych rejonach. Przechodząca dziewczyna, całkiem ładna, całkiem młoda, Pomachała mi, uśmiechnęła się. No ja stałem w tym momencie, ale <laughs> miałem kask na głowie i to był chyba ten sukces, bo jakby zobaczyła starego dziada, to na pewno by nie pomachała. Waluta Mołdawii to tak zwany lej mołdawski. Można wymieniać w bankach, można wymieniać w, w kantorach wymiany walut. Ja w Polsce znalazłem jedno miejsce, gdzie na rozpisce te leje były, ale tak naprawdę nie były dostępne, więc przywiozłem euro, wymieniłem euro. Ceny, no pokój hotelowy za dziewięćdziesiąt złotych, hotel z basenem, z klimatyzacją, więc ceny niższe, sporo niższe niż w Polsce, niższe chyba mam wrażenie niż na Ukrainie. O, za pięćdziesiąt złotych taki obiad dwudaniowy z deserem, z drinkiem, z wodą, z kawą, więc chyba nie jest jeszcze, chyba nie jest jeszcze jakoś drastycznie drogo. Kraj widać ubogi, co kilkaset metrów na poboczu drogi ludzie, którzy sprzedają to, co im ziemia urodziła. Wspaniałe owoce, warzywa, jakieś przetwory domowe. Zaopatrzę się jutro. No i tu po, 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 po drzewach już widać, że jakby zaczynała się jesień, chociaż temperatura wcale na to nie wskazuje. Porozumiewanie się w Mołdawii? <laughs> Albo po <laughs> mołdawsku, który jest, z tego co wyczytałem, odmianą rumuńskiego. Albo po rosyjsku. Po angielsku raczej ciężko, mało kto. Po rosyjsku bez problemu. Ludzie życzliwi, mili. Na pierwszy ogień, jeśli chodzi o zwiedzanie, poszła twierdza w Sorokach. Bardzo ładnie odrestaurowana, leżąca nad Dniestrem. A dlaczego Soroki były moim celem? Bo po drugiej stronie był znany z Sienkiewicza Jampol. A jeśli dobrze pamiętam, to Bohun się z Mołojcami wybierał aż za Jampol na grabieże. No więc ja jutro będę dalej niż Bohun. Trochę pobłądziłem, ale jak w życiu można czasem pięknie pobłądzić. Cisza. Spokój. Słychać tylko muchy, ptaki. Nic więcej.
Wygląda jak Hawaje, ale to nie są Hawaje. Aha, to jest mój osobisty <laughs> basen w Mołdawii za jedyne dziewięćdziesiąt złotych. Pokój z klimatyzacją plus basen. Fajnie, co? Jak nie kochać Mołdawii? Gdzie ja w ogóle jestem? Idę przez mniej więcej środek stolicy <laughs> państwa, którego nie ma. A myślałem, że nazywa się Gaugazja, ale przed chwilą pani, o pani lat siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może więcej, wytłumaczyła mi, że nie Gaugazja, tylko Gagauzja. Więc tu mieszkają Gagauzi, którzy ogłosili autonomię chyba w latach pięćdziesiątych, ale to taka autonomia mająca na celu bardziej chronić tożsamość kulturową niż cokolwiek innego. Wszyscy mówią po rosyjsku, absolutnie wszyscy. O, niewiarygodne to jest, że, że można być jedynym turystą w promieniu, nie wiem, pięćdziesięciu do stu kilometrów. Wszyscy patrzą na mnie jak na U F O. Ja to nawet nie wiem, jak opisać takie miejsca, gdzie jest w zasadzie wszystko, ale nie ma jednej rzeczy. Ani ćwierci turysty. Nic. Jest cerkiew.
To jest centrum miasta. O godzinie dwudziestej z minutami. Siedzą sobie. Czas płynie zupełnie inaczej. Hm. No kocham takie miejsca. Tu wszystko miga, wszystko się jarzy. Aladyn. I pustka. O, jakiś mały kot. Tylko miejscowi. Nikogo więcej. Pod warunkiem, że są miejscowi.